Cześć wszystkim, witajcie w tym już jadłospisie, nie wiem, foodbooku, nie wiem już który to. I zaczniemy oczywiście od śniadania. Na śniadanie ostatnio najczęściej jadam to, co widzicie, czyli 3 jajka gotowane na miękko i do tego 2 kromki z masłem orzechowym. Tutaj są różne wersje, albo robię sobie po prostu tosty z serem albo szynką. I do tego kawa na rozbudzenie standardowo z mlekiem, bez laktozy z Biedronki. I tyle. Dobra, zobaczymy się już w następnym posiłku, który biorę sobie aktualnie do pracy w pudełeczku. I jak widzicie, w pudełku biorę ze sobą 100 gramów kaszy gryczanej. No, ona tam jakiś jeszcze rodzaj jest jej, ale nie pamiętam, że jak było w nazwie. Do tego około 200 gramów piersi z kurczaka. Ona jest robiona tylko w przyprawie z papryki słodkiej. I tym razem mam pomidor ze szczypiorkiem. Dzisiaj na bogato mam szczypiorek, zazwyczaj mam tylko pomidor. Ok, i zobaczymy się już przy posiłku przedtreningowym. Dobra, i jako posiłek przedtreningowy mam racuchy. Nowość u nas, pierwszy raz jemy, które zrobiła Marta. I przepis na nie będziecie mieć w opisie. Teraz zapraszam już Was, w sumie po treningu zobaczymy się. Zaraz jeszcze wezmę tylko kreatynę i BCAA, ale tego z definicji nigdy nie pokazujemy, więc tylko Wam powiem, co biorę. Witajcie po treningu. Dzisiaj po treningu nie jadam, to nie te czasy. Jem tuńczyka w puszce. Powiedzcie mi, czy on jest zdrowy. Jakoś nigdy się nie zastanawiałem, czy to jest tak samo jak z tymi łososiami, co są hodowane sztucznie. Wydaje mi się, że jest ok, ale jak ktoś ma więcej informacji na ten temat, to chętnie posłucham. Do tego mam 3 kromki chleba tostowego z Biedronki. To jest taki chleb, który głównie składa się z mąki orkiszowej, więc coś lepszego. To jest taki trochę oszukańczy chleb, nie jest zbyt cudowny, ale coś normalnego w jedzeniu też trzeba jeść. Coś normalnego, coś mniej zdrowego powiedzmy. I do tego mam około 200 gramów borówek. Przywiozłem zapasy z domu, więc wiemy. Okej, dziękuję już Wam bardzo za oglądanie i zobaczymy się niedługo, zapewne już z Martą obok mnie. Dzisiaj sobie siedzi po cichutku, więc dziękuję już Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia, cześć.